Minęła godzina dwunasta. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej sesji Rady Miejskiej w Morawicy. Witam wszystkich radnych, sołtysów, wszystkie osoby, które oglądają nas za pośrednictwem internetu. Witam panią skarbnik, panią sekretarz, pana burmistrza, powinienem zacząć. Od razu tutaj z miejsca kieruję podziękowania dla biura rady i dla pana informatyka, dzięki którym tutaj się widzimy, bo kawał dobrej roboty wykonali. I przechodzimy do pierwszego punktu. Otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Proszę o stwierdzenie kworum. Ryszard i Łukasz. Ryszard już jest, dziękuję. Łukasz też. Stwierdzam kworum. Stwierdzam kworum, piętnaście osób obecnych. Pan Robert chce się włączyć w dyskusję. Proszę chwileczkę poczekać jeszcze. Chciałbym złożyć wniosek formalny w sprawie wprowadzenia do porządku obrad nowego punktu dotyczącego rozpatrzenia projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie porozumienia z gminą Pierzchnica na uruchomienie komunikacji autobusowej. Ta sprawa była wczoraj na komisjach zdalnych omawiana. Czy są jeszcze pytania w tej sprawie? Nie widzę. Zaraz będziemy głosować wniosek formalny. Proszę o rozpoczęcie głosowania nad wnioskiem formalnym. Sebastian i Ryszard, spróbujcie jeszcze raz.
Ryszard jeszcze raz. Chwilkę musimy jeszcze poczekać. Przypomnę też, że w małych okienkach, ikonkach jest też okienko gospodarza, także tam widzimy obraz, który zazwyczaj widzimy na rzutniku. Przeszło piętnaście głosów za, wniosek formalny zostaje przyjęty. Pan Robert Żołądek, wniosek formalny, udzielam głosu.
Dziękuję Panie Przewodniczący za udzielenie mi głosu. Chciałbym złożyć wniosek formalny dotyczący zmiany w porządku obrad. Wnioskuję o usunięcie punktu siedemnastego, rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie uchwalenia zmiany studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego gminy Morawica. Z uwagi na obszerność materiałów i chęć szczegółowego zapoznania się z, z nimi, wnioskuję, aby punkt ten został, aby punkt ten przełożyć na kolejną sesję. Na ostatniej zdalnej konferencji Komisji Stałych większość radnych podzieliła ten wniosek, dlatego bardzo proszę o przyjęcie go do porządku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Chwilkę poczekamy.
Wniosek został przygotowany. Proszę o rozpoczęcie głosowania. Damian i Ryszard, spróbujcie jeszcze raz. Nie było mnie słychać chyba. czternaście głosów za, jeden wstrzymujący się, wniosek zostaje przyjęty. W tym momencie muszę odczytać nowy porządek obrad i musimy go później zatwierdzić.
Więc rozpoczynamy. Pierwszy punkt: otwarcie sesji i stwierdzenie prawomocności obrad. Drugi punkt: przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji Rady Miejskiej w Morawicy. Trzy. Sprawozdanie burmistrza miasta i gminy Morawica o wykonaniu uchwał podjętych na poprzedniej sesji Rady Miejskiej w Morawicy. Cztery. Sprawozdanie z działalności burmistrza miasta i gminy Morawica w okresie między sesjami. Pięć. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej gminie Sandomierz. Sześć. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały numer dwadzieścia siedem przez dwieście trzydzieści przez dwadzieścia Rady Miejskiej w Morawicy z dnia trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie udzielenia przez miasto i gminę Morawica pomocy rzeczowej dla powiatu kieleckiego. Siedem. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wieloletniej prognozy finansowej miasta i gminy Morawica na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Osiem. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany budżetu miasta i gminy na rok dwa tysiące dwudziesty. Dziewięć. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie połączenia samorządowych instytucji kulturo, kultury Miejsko-Gminnej Biblioteki Publicznej w Morawicy oraz Samorządowego Centrum Kultury w Morawicy. Dziesięć. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie nadania tytułu honorowego obywatela miasta i gminy Morawica księdzu Stanisławowi Korneckiemu. Jedenaście. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie nadania tytułowego, tytułu honorowego obywatela miasta i gminy Morawica Kornelowi Morawieckiemu. Dwanaście. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie uchwalenia programu zdrowotnego miasta i gminy Morawica na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Trzynaście. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie zmiany uchwały numer dziewiętnaście łamane przez sto czterdzieści dwa przez dziewiętnaście Rady Miejskiej w Morawicy z dnia trzydziestego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku w sprawie dofinansowania form doskonalenia, doskonalenia zawodowego nauczycieli zatrudnionych w placówkach oświatowych prowadzonych przez miasto i gminę Morawica oraz ustalenie maksymalnych kwot dofinansowania Opłat za kształcenie pobierane przez uczelnie oraz form i specjalności kształcenia, na które dofinansowanie będzie przyznawane w roku dwa tysiące dwudziestym. czternaście. Rozpatrzenie projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nieodpłatne nabycie przez miasto i gminę Morawica nieruchomości gruntowej stanowiącej działkę numer tysiąc siedemdziesiąt osiem przez jeden położonej w obrębie geodezyjnym Brzeziny. piętnaście. Rozpatrzenie projektu uchwały w